Ziemniaki gotujemy w mundurkach. Do garnka wlewamy bulion oraz kwas z kiszonej kapusty i zagotowujemy. Mąkę razową łączymy z około dwoma szklankami wody. Następnie wlewamy do gotującego się wywaru. Dodajemy kminek, liście laurowe, zmiażdżony czosnek i ziele angielskie. I wszystko gotujemy jakieś piętnaście dwadzieścia minut. Wędzony boczek kroimy w drobne skwarki. Wrzucamy na patelnię i smażymy. Zupka jest już gotowa. Doprawiamy według własnych upodobań solą i pieprzem i podajemy z gotowanymi w mundurkach ziemniakami oraz okraszamy boczkiem. I gotowe! Smacznego!